Cześć moje kochane dziewczyny. Dzisiaj zobaczcie, w tym momencie nie jest żadne wybierz kartę, tylko przygotuj się z Elo na malunki, usta. Słuchajcie, znalazłam na TikToku film. Wiem, że te, co się malują, to już dawno to wiedzą, wiem, rozumiem. Ale ci, co mnie znają, wiedzą, że ja nie jestem z tych malujących się za bardzo i dla mnie ten film to jest nowość. Może ten film się przyda też dla jakiejś dziewczyny, dla której malowanie się to jest nowość. I także malujemy dzisiaj usta. Pokażę Wam, co odkryłam na TikToku. Oczywiście większość z Was na pewno o tym wie, ale Ela nie wiedziała. I tak, pokażę Wam jeden trik, który mi się spodobał. Wezmę lustro. O kurczę, ale Wy nie będziecie widzieli. To ja zrobię tam. Tak o. Na tym filmie ta dziewczyna na TikToku przymyka usta. Ale mam szyję podrapaną. Ta dziewczyna przymyka usta. O tak. Mhm. I teraz ona kredko obmalowuje. Nie wiem, co to jest za sens. Tam wyglądało dobrze, zobaczymy. Kurde, na filmiku wyglądało prościej. Kurczę, to nie ten kolor. Czekajcie, zmyję. To coś nie tak, tam było lepiej. Mam jakieś chusteczki wysuszone. Tu muszę użyć czegoś. <laughs> Coś nie tak. Można tego zmyć. Kurde, jakie niedobre.
No ta kredka mocna. Czekajcie, muszę się wypić. Takie gorzkie. Okej, jeszcze raz. Nie mogę do Was mówić po namalowaniu kredko, bo ta dziewczyna na TikToku miała usta cały czas zamknięte. Następną rzeczą ja użyłam taką number 7. Nie wiem, co to za pomadka, nie znam się. Ale mam jeszcze takie coś. Mam takie coś. Zobaczymy. To bardziej chyba pod kolor kredki pasuje. No, chyba to wezmę, użyję. Zobaczymy, czy one powiększą się te usta. Chyba źle zatemperowana. Jak ryba. Kurde, coś nie tak zrobiłam. Nie wiem. Chyba za daleko zrobiłam tą kredką. Może dlatego, że kolor jest nie taki. Jeszcze raz. Niedobre, niesmaczne. Kurde, czekajcie. Wszystkie chusteczki chyba użyję. To? Ta jest ohydna. Twórka niedobra. L'Oreal Paris. Ale obrzydlistwo. Czuć chemię na kilometr. Ale czerwona teraz jestem. Jak burak. Myślę, jedynym problemem jest, że ta kredka ma niewłaściwy kolor pod moje pomadki, błyszczyki, które mam tylko w domu 3. I to może przeterminowane, bo nie używam za bardzo. Dlatego, jeśli będzie inna kredka, której oczywiście nie mam zamiaru kupywać na jedno spróbowanie, ale jak wy macie kredkę podobną do pomadki, to ja Wam powiem, o co chodzi. To chodzi o to, że jak przymykasz usta, to łatwiej jest obrysować ponad linią i wtedy jak pomalujesz pomadką, tak zrobisz, to one są takie pełne. Zobaczmy jeszcze raz, tylko nie patrzcie na kolor.
Źle robię tu, na końcu, już ja wiem, co ja źle robię. Robię za bardzo do góry. Muzyka zgasła. Za bardzo do góry robię. Tak, jeśli to będzie miało kolor, to to będzie miało sens. Bo tak, usta mając tak, jak malujesz naokoło, to może... Poczekajcie. Czekajcie, mnie opaska spadła. Ok. I teraz tak. Bo mając kredkę, gdy usta malujemy otwarte, to ciężko. A jak zamykasz, to ma sens, bo wtedy robisz... To jest mądre. Jeszcze raz spróbuję. Już ja wiem, o co chodzi. Tylko mam gówniane pomadki i za mocna kredka, za mocny kolor ma. Widać konturówkę. Najbardziej przybliżony kolor miała ta. Wiem, że ona jest ohydna i gorzka, ale zrobię nią, tylko nie tak dużo. Ja myślę, że to jest super pomysł. Kredka źle jest zapiłowana. Patrzcie, gdyby były usta otwarte, tak, to by było ciężko. A jak zamykasz, to one są bardziej naprężone. Skóra jest łatwiej narysować. O.
Tak, jeżeli będzie konturówka o zapachu i smaku pomadki albo błyszczka, będzie idealnie. Musi być podobny kolor. Wtedy będzie powiększać usta. Kurde, co tak krzywy zając. <laughs> Bez różnica, prawda? Tak, tylko musi mieć podobny kolor. Albo ciupkę ton ciemniejszy, ale nie taka różnica bardzo mocno. Za duża. To w dodatku jest bardziej pod jakiś róż ciemna to. Jakiś pod taki jaskrawy róż. W sumie wyglądają jak podobne. Może ja coś źle zrobiłam, ale nieważne. Chciałam tylko pokazać dla Was, że jest trik na to, bo jeżeli macie usta tak, to ciężko jest obrysować. A ja widziałam na tym TikToku, że ta dziewczyna miała przymknięte. Pomalowała, otworzyła. Pięknie. Także trzymajcie się, kochani. Jutro się widzimy na Wybierz kartę. Pa! Teraz się zmyję, bo to jest ohydne. To jest takie niedobre. <laughs>